Witajcie, z tej strony fanlego. I jest dwudziestego trzeciego lutego bodajże i kończymy ProStreeta, słuchajcie. Udało mi się uruchomić G dwadzieścia siedem, ale popełniłem podstawowy mój błąd, ukochany, więc nic nie wyciszyłem, ale powinno być już dobrze. Dialogi sobie zostawimy głośniejsze troszkę. Jeszcze jedna rzecz. Miejmy nadzieję, że się nie wysypie teraz, ponieważ can't continue back jest cholernie uciążliwe. No i co? Słuchajcie, zdecydowałem, że no nie wymaksuję całej gry, ponieważ idzie dostać cholery przy dragach i driftach. Zobaczcie, tutaj jest jedna, no akurat jedna czwarta, to bym to zrobił, ale na przykład tego drifta pewnie by mi wywalił can't continue. E, tutaj to już w ogóle, widzicie, zacząłem powolutku, powolutku, ale później tylko jak burza, żeby przebić się. E, mistrzostwa też ledwo zrobiłem, bo wywaliło mnie na dragu, na którym się spodziewałem, że się mnie nie wywali. I musiałem, byłem zmuszony ryzykować drift i na szczęście zrobiłem drift. E, poszczególnych królów kierownicy, na, znaczy poszczególnych królów na razie nie chce mi się robić. Dogram ich później. Teraz najważniejsze jest dla mnie Rio, skończenie ProStreeta, żeby usiąść przed Undercoverem w spokoju. Czyli co? Pokonaj króla i pnij się, aby zostać nowym. Musisz... Na... Nie ma innej opcji. Gadanie. No dobra. Chevelle S S. Boję się, że na dragu spierdoli mi się coś. Że on na dragu nie wystarczy, że on ma za mało mocy. Znaczy on mi się kuźwa dziwnie dusi, nie jestem w stanie w ogóle zdiagnozować, o co mu chodzi, ponieważ nie znam się w ogóle na tuningu. E, a także nie, nie czuję swoich ruchów, ponieważ muszę to robić za szybko. E, dziewięćset jedenaście Turbo to ja się nie martwię, to jest samochód tak po prostu świetny, że nie mam pytań. Słuchajcie, jeśli wywali mi can't continue, ponieważ jest tutaj yy, drag jedna druga, to wrócimy po tym, jak yy, uda mi się go naprawić.
This is it, folks. This is the be-all and end-all battle, maybe the biggest race you're gonna see all year.
Okej, no pierwszy wyścig, próba prędkości.
Well, this is the one you've been waiting for, people, so come on and put your hands together. Ryan Cooper's come up from the streets and beat the best. Whoa, whoa, check this guy out. Rio ain't playing. The Showdown King's looking to get this going. He's really ready to pop this off.
Wow, Rio must be feeling pretty strong, too, 'cause he's putting up a slip for that Evo ten. That is what I call putting your money where your mouth is.
Tylko on właśnie jest tylko mocny w gębie. Ech, no dobra.
So when it's all said and done, there's gonna be no question who the king is gonna be. Come on!
Dobra, dziewięćset jedenaście Turbo to jest tak ukochany przeze mnie samochód w tej grze. Ja po prostu nie wiedziałem, że tak przyjemnie można robić próby prędkości.
Drivers are prepped. They're waiting. Any second now, any moment. And they're gone. Listen to those.
No, no wyprzedzaj mnie. Rób co chcesz. Twoje wyprzedzenie nic ci nie da. Bo ja tylko się schowam za tobą i mam czterysta na liczniku. Jak nie, to odpalam nitro. E. Słuchajcie, bo pewnie troszkę wrzucę to nie po kolei. Tego ProStreeta wrzucę wcześniej, a wrzucę później yy, Need for Speeda szesnaście. Bo przynajmniej... Jezu, przynajmniej zachowam yy, jakąś kolejność gier. Bo N F S-a przeszedłem kilka dni wcześniej, shit. Dobra, trzysta, trzysta trzydzieści to jest... On jest bardzo daleko, dobra, to ja się nawet nie śpieszę. To jest... Jezu. Eee, jakby to powiedzieć... Znaczy, co ja, co ja mówiłem? A... Eee, szesnastkę kilka dni wcześniej udało mi się ukończyć, nagrałem te tam dwa ostatnie wyścigi. E, też gadałem właśnie o ProStreetie, że nie mogę kurwa poradzić sobie z tą kierownicą, Jezusie Święty. Dobrze, że to nie jest Ebisu, bo na Ebisu to bym się zesrał totalnie, chociaż Nevady nie znam w ogóle. Nevada to jest dla mnie zagadka. Eee, więc... Ale udało mi się po prostu, wie, problemami, problemem G dwadzieścia siedem są sterowniki i profile, które widocznie często się wysypuje. Tym bardziej teraz zaczął się wysypywać magicznie. Także, no staram się jeszcze nie narzekać jakoś. Eee... Dobra. Daj mu trochę odetchnąć. On jest piętnaście sekund za mną, czujecie? Król kierownicy.
Więc wrzucę Pro Streeta. Albo zrobię tak, wrzucę pojedynek z Rio, ponieważ ja to nagram na, na jeden oddech. E, wrzucę później N F S-a, on trwa też sporo czasu. E, I później w czterech odcinkach dokończę pozostałych królów. No to teraz... O, shit. Teraz faktycznie Nate, czyli król prędkości, będzie naprawdę prosty, ponieważ ta dziewięćset jedenaście to jest... Z niebo a ziemia, ludzie, Jezu. Czy ja w sumie ProStreeta nigdy nie grałem na kierownicy? Znaczy nie dochodziłem do momentu prędkości y, kierownicy, bo zwykle już mi się kończyły chęci w niego grania. Okej, zero gotówki, can't continue nie zaskoczył. Teraz jest chyba jedna druga, tak? Więc...
Holy mackerel, folks.
Pobito rekord toru.
I said this was gonna be one for the books, and I wasn't wrong.
Napraw. Płacąc gotówką.
Ryan Cooper has done the unthinkable out there.
Jazda na... A nie, teraz jest jazda na dwóch kołach.
This guy snapped.
To Chevelle jest w stanie to zrobić, spokojnie.
This man is no stranger to danger.
Ja się ciekawię, jak on robi stójkę na dwóch kołach. Przecież ten samochód ma napęd na cztery koła, zacznijmy od tego.
Tell you people, don't sleep on this kid. He has been known to pull big time surprises.
On może nim driftować. Dobra, sto procent, panowie?
Whoa, man, give it up. Ryan Cooper smoking him down to the wire.
Tak to się kurwa robi.
Yeah, yeah, I'm feeling it now. This place is shaking. Get on your feet, people, 'cause this race is live.
Ale spierdoliłem.
Come on, dude, dig it.
No i zobaczcie, on jeszcze nawet tam sam siebie może jechać, tylko jak on mi raz opadnie, to jest chujnia. Ale dobra, sto siedemnaście metrów ja jestem w stanie to nadrobić. A, bo ja nim zaraz zrobiłem za trzysta...
Ryo Watanabe.
No, trzysta trzynaście to była moja pierwsza stójka, jaka pamiętam.
Complete maniac behind the wheel.
Dzisiaj ją nawet robiłem.
He's not scared to mash that pedal, and he's definitely not scared to grenade that engine, ready to go for broke.
Muszę po prostu rzucić nitro od razu gdzieś.
Oh, yeah, Ryan Cooper! Oh, let's do this. Come on, everybody, let's do this. They're off. They are off.
No co jest?
Oh, dude, come on. Don't back off.
Kurwa mać. Bardzo kurwa niefajnie się robi.
Hardcore ride and a driver to match. Say hello to Ryo Watanabe. He is a madman behind the wheel. The guy is absolutely Nuts, which means he's gonna be one exciting dude to watch out there. Oh, ha, ha, ha! Yeah, man, yeah! Oh, and it is on!
No, dwójka mi nie weszła.
Oh, I don't know
Jak ja nie widzę swojej G dwadzieścia siedem.
for him.
Kuźwa, no. Mogę ponowić. Tak? Aha, czyli miałem can't continue buga. Ja i wale. Dobra. Wracamy za chwilę. No dobra, wracamy. Udało mi się przejść e, tamtą stójkę.
This guy, Ryan Cooper's been coming out to a lot of super promotion races lately.
Dobra, już mniej więcej lepiej ją wyczułem, to znaczy nitro dorzucić dużo później, nie na starcie, bo jak ja zmieniam biegi, ja tracę strasznie dużo mocy przez jej przyrost.
That prior rep out there on the street, he's looking to turn that into a rep at computer racing. Gonna find out if all those street races are gonna help him right here at Zuma Promotion.
I lepiej mi wyczu-, wy-, wyczułem biegi, miałem ponad dwieście metrów.
Oh, hey, did anybody get a look at the, uh, the guy?
Dobra, słuchajcie, teraz jest próba prędkości maksymalnych na Nevadzie.
No. Look down there. Look, can you see that guy?
Tylko mam wyłączony dym.
Yeah, try to get his attention for me.
Mm. Ale dobra, wyłączony dym i uszkodzenia, w sensie wizualne. Ale to chyba nie przeszkadza wam jakoś szczególnie.
This man is no stranger to danger. Ryo Watanabe.
<laughs> Teraz zamiast ciągle Ryan Cooper to jest Ryo Watanabe.
Much and has taken it right to the top.
Walić cię, Ryo Watanabe.
All right, you asked for it. You're gonna get it now. There's the start. There is the
Tak mam lepszy samochód od ciebie i tak. Bum. Ile? trzysta pięćdziesiąt cztery przecinek osiem. dwieście osiemdziesiąt siedem. Dobra. To jest mój wyścig. Bez żadnego kłopotu i problemu. Tak wam powiem w ramach yy, krótkiej informacji, że szykuję mocny odcinek informacyjny, ale szykuję to bardzo duże słowo, ponieważ jeszcze nic z tym nie zrobiłem. Chodzi po mojej głowie, muszę coś zrobić. Yy, bo mówiąc yy, krótko, jest źle po prostu. I muszę coś z tym zrobić. Jezu. Jezu! Kurwa mać, znowu. Znowu to samo miejsce pewnie. Ale udało się.
Ładne rekordy klepie, powiem wam. Tutaj strasznie czasy są na, naczerpnięte, są tak beznadziejne, że nie mam pytań.
Hey, I'm gonna call my guys here, folks, so y'all can say you heard it here first.
Prawdopodobnie online te czasy byłyby zero przecinek zero zero, więc...
We're gonna see even more upsets before this is over.
Teraz drag jedna druga.
A bunch of guys have just barged into Super Promotion, and they are really starting to stir things up out there.
Ja czuję, że to się wykopci teraz. No dobra. Ale powinien być gdzieś drift, coś mi tu nie pasuje.
There we got Ryo Watanabe. Ryo Watanabe, complete maniac behind the wheel.
Wydaje mi się, że nie powinno być drugiej próby, tylko powinien być drift.
He's not scared to mash that pedal, and he's definitely not scared to grenade that engine, ready to go for broke. Dude, I love it. I love it. Now that is some serious smoke right there. Oh, oh, hold on. There's the flag. There's the flag, everybody. Alrighty, baby.
No i zobaczcie. Zmienię w cze... Wow, wow! <laughs> Wóz zniszczony! Jakim ja fartem wygrałem? Przecież to walkowy powinien być dla mnie!
Hardcore match. Say hello to Ryo Watanabe. I just love watching this guy kill the corner. This guy runs it red hot, that's for sure. Oh yeah, uh-huh, that's right. He's feeling it now, people. Yeah, yeah, I'm feeling it now. This place is shaking. Get on your feet, people.
Wow. On znowu to spierniczył. A ja w... znowu nie mogę wyjść z czasem lepszym. To są bardzo chujowe czasy. Znaczy wiem, że super ciągnie poniżej ośmiu sekund, nie?
This man is the
Ale ja nie chciałem się tuningować super, chciałem mieć klasyka do dragu i mam.
Ryo Watanabe. They call him the comeback kid because he's famous for pulling out those last Don't go to sleep on this guy.
Jak on się znowu wypierniczy, to on jest mój.
I love the smell of burning tires in the morning.
Jak nie, to ja go wypierniczę na samym starcie.
Smells like a victory. Oh, ha, ha, ha. Yeah, man, yeah. That's what we're waiting.
Dobra. <laughs> Wy widzieliście, jak mu tyłek lata? To jest chore. No ja nie osiągnąłem lepszego czasu, ale przynajmniej wygrałem, więc... No byle can't continue nie wszedł. Kurwa no. Czujecie to? Can't continue. <sighs> Nie, no przed ostatnim wyścigiem poważnie. Dobra, widzimy się za chwilę znowu.
This is it, people.
Ludzie, moje modły zostały wysłuchane.
Almost finished here in Nevada, or we will be if Ryan
Dopiero po zredukowaniu grafiki do zera udało mi się cokolwiek ruszyć.
was definitely not intimidated by the showdown.
Ale ta gra teraz wygląda jak gówno, także wracam, jak tylko ją poprawię.
Just went on a rampage and but he can't deny how strong Ryan Cooper's been driving.
Słuchajcie, ostatni wyścig. No, skończmy to, bo ja się męczyłem z tym dragiem, chyba ze cztery razy go robiłem.
This man is no stranger to danger.
Dopiero redukcja ustawień grafiki do zera mi pomogła wygrać.
Ryo Watanabe.
Znaczy wygrać, zrobić cokolwiek.
Records all over. He's an
A teraz mamy Porsche, a wiecie, co robi to Porsche z jego samochodu.
library, people. Come on! Oh, and they are off. It's
To się tylko tak zaczyna, spokojnie. O, patrzcie. Dobranoc. Rio. Śpij, słodki książę, tak? E, gdzie to skręca? W lewo. W prawo. Ble. Dobrze, że w próbach prędkości nie ma can't continue. Znaczy nie przypominam sobie. O Jezu, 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 Jezu. Je... Dobra, tego się w ogóle nie spodziewałem. Na razie żyją. Wydaje mi się, że... Patrzcie na, patrzcie na mapę. Ja się odkręcił. Słuchajcie, wydaje mi się, że nie ma driftu, bo może został spaczowany, słuchajcie. Mi się tak wydaje, że Rio nie... W wersji jeden jeden, żeby po prostu... Wiecie, nie było tego. Tego driftu, w którym on no, driftuje Evo dziesiątką, tak? Tego, o Jezu, tego się nie da robić. I może po prostu wyrzucili wyścig i zastąpili go drugim. I w sumie to by miało podstawy prawne. Jezu. Ale zjebałem. No, czas będzie gorszy, chociaż jest dwadzieścia sekund za mną. No teraz się zbliża, ale walicie go zbliżanie się. No patrzcie, wpadam na metę, kurwa, jak chory człowiek. Bum. Siema. Zostałem Jolkę. Koniec gry, słuchajcie. Co? Grip, drift, eliminacja, drift, próba. <laughs> Ho, ho! Takie buty! Z tą jest dziesięć wyścigów. To tego mi k***wa nikt nie powiedział.
Hey, when the Showdown King Crown is on the line, you want to do things right, right?
Nikt.
So Ryan Cooper and Ryo Watanabe are going to have another chance to go round here at Tokyo. Cooper took Nevada, but Ryo is not someone you ever want to turn your back on, and now he is hungry for revenge.
No dobra. To zrobimy tak.
This is gonna be good.
Widzimy się w drugim odcinku. Ja go nagrywam zaraz.
Too good. All right, let's see here.
A z wami się żegnam.
Okay, we're gonna have a lot of different, uh,
Na razie.